Tylko dostałem info, jak grałem sam, że gdzieś wylądował meteor. Meteoryt. Wszyscy lubią meteo... What the fuck? Witam wszystkich serdecznie na odcinku. Postanowiłem dzisiaj, że trochę sobie pozwiedzamy. Ogólnie znalazłem wielką dziurę, ale to, co widzieliście przed chwilą, <laughs> to wolę tam nie iść. Gdzieś wylądował meteor, to jest pewne info, meteoryt. Nie wiem, możemy albo iść pozwiedzać tutaj, albo pozwiedzać mapę dalej, bo znalazłem... Właśnie, nie mówiłem wam, znalazłem czerwony biom. Tam jest to serce, z którego wypadnie boss. Więc... Co to mi... Ło, ja mam szekla. Zawsze jeden pancerza. W każdym razie... O właśnie, <laughs> pokupuję sobie u ludziów, bo tutaj doszedł mi taki nowy. I on sprzedaje bomby i granaty. Granaty mam 60. W tych warunkach, co teraz mam, to mi się przydadzą. Tak z 15 powinno starczyć, zamiast bomb będę ich używać. O, i zrobiłem coś zajebistego. To się nazywa jojo. I tak nie umiecie. Dobra, no, pochodziłem sobie trochę sam. Zmieniłem tak, żeby ten strój nie miał takich strasznie oczojebnych kolorów. Czapka i tak jest oczojebna, na to nie patrzcie. No nawet to jojo. Dobra, nieważne. No, mapa znikaj. W każdym razie... Tak, tu się kończy kolejka. W każdym razie, tak jak wam mówiłem wcześniej, że jak tylko znajdę jakiegoś bossa, to od razu do niego idziemy. Co ja tak lamię? No i znalazłem miejsce, gdzie będzie boss. Już dwie skały rozwaliłem, co widać dla tych, co się znają po tym amuleciku i pistolecie. Pistolet jest dobry, ile mam amunicji? Mam 80. Oj, słabo, słabo. Szkoda, że no. To wchodzimy. Wiem, że dostałem info, że gdzieś tu meteoryt wylądował. Jak sobie tak grałem sam. Zwiedziłem nieco świat. No i tutaj... Czy tutaj też będzie mój nagrobek?
Napięcie jeszcze mi trochę drewna tego, dobra. Won! Won! Ja cię tak zabiję. Problem jest z tym, że nie mam mianowicie żadnej takiej porządnej broni. No i nic nie robię. Praktycznie. Więc... Ile to ma życia? Wiecie co? Może lepiej poeksplorujemy świat dalej w tą <laughs> stronę, bo zanim ja tutaj to wszystko pozabijam. O, pająk z padaką. Pająk z padaką. Dobra. <laughs> Może lepiej poeksplorujmy dalej świat w tą stronę. Zanim ja tutaj to wszystko ubiję, to <laughs> miną lata. No. Zmieniłem kolor tego haka na inny, na niebieski, bo taki mi się bardziej podoba niż tamten żółty. Chociaż w sumie żółty był spoko, a oczojebny był brzydki. Bierzmy sobie trochę drewna, drzewna. I jak będziemy mieli to trochę drzewna, jeszcze trochę, no. Tak minimalnie, no szybciej go kopnę. Wow! <laughs> Gratulacje. O! I wkraczamy na nieznany teren. W tym momencie. No nie, no w ten sposób to ja tu nie wejdę. O. Wkraczamy na nieznane tereny. Bowiem mam pomysł, żeby po prostu dojść na koniec mapy. To by było dobre. Bo na końcu mapy są często spoko itemy. Jak to kiedyś powiedział Patryk Rojewski, twórcy gier zawsze umieszczają na końcu najlepsze itemy. <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie każdy to wie. Tylko że w tej grze akurat jest gówno na końcu. Chociaż w sumie no, w morzu są spoko itemy, wypad. To mi zwiększa atak? Nie.
No. Tutaj, tutaj, tutaj. No to znaleźliśmy koniec? Nie. Fajnie by było znaleźć dungeon i później tego bossa pokonać z niego. Ale to już tylko marzenia. A marzenia nie zawsze się spełniają. Czy tu coś znajdę? W tych tutaj jaskiniach prawie nigdy nic nie ma. O! Nie, nie do wody! O! Nie! What? <laughs> Genialne to było. O! Bon. Czy tu coś będzie ciekawego? Najpierw pójdźmy w tą stronę. No to jednak dzisiaj też zwiedzanie jaskiń. No, chciałem tego bossa pokonać, ale no. Na hard modzie to będzie przerąbane. Są spore szanse na to, że się nie uda. Więc wolę poczekać, aż znajdę jakieś lepsze przedmioty albo je wytworzę. Na przykład na tungstenową zbroję. No co one takie żywe? Umierać. No. Tak więc no. Dzisiaj może nie być nic ciekawego. Znowu <laughs> będzie łażenie po jaskiniach. No ale co, mam taki dobry humor dzisiaj. Tu coś jest. Ja to wiem. Ja wierzę, że tu będzie coś fajnego.
Tego nie było. A może jest tu coś fajnego? Nie ma. Zarąbiście, zmarnowałem czas. <laughs> Chwila, co ja tu w ogóle mam? Dobra. Idziemy dalej. W ogóle nie wiem, czy zawsze się zdrowie tak wolno regeneruje, czy tylko na hard modzie. Ja już ogarnąłem te haki. Chciałbym, żeby mi wyskoczył tutaj event. To się nie zawsze zdarza. O deszczu szlamów na przykład. Bo z niego są dobre itemy. A on się zdarza na hard modzie. O, jest tungsten. Nie, zostaw mnie, szlamie. O! Mówiłem ci, odwal się. No jeszcze mnie zabije, bo ja go uderzyć nie mogę. Jaki cheater? Topaz? To chyba jest topaz. Tym tungstenem. Gdzie to jest? Tak, topaz. No to już trochę pozwiedzaliśmy w tą stronę. Jak to wygląda mapa? Możemy iść w dół. O, topaz. Im więcej, tym lepiej. Ogólnie wszystkiego. No spadaj, głupi szlamie. Kupa szlamu, kupa gówna wielka. Czy tu coś jest? Ja nie mam nic świecącego. Wypad. Ja naprawdę nie chcę się O, było blisko.
No. To mam taki pomysł. Co jakbym to ustawił tak. Noż. Ty głupi szlamie. Czy to można ustawić w górę? O, i teraz widać. Całe. No. <laughs> Ja nie wiedziałem, że to jest topaz. Myślałem, że to jest tylko w tych. Że on jest tylko w dżunglowych jaskiniach w takich ilościach. Ale było blisko! No nie wierzę, jakiego ja mam fuksa. Tam jest tungsten, ale ja chcę najpierw zneutralizować tą pułapkę. To można zrobić na przykład w ten sposób. Że bierzecie jakiś niepotrzebny blok i kładziecie go tak. Jesteście bezpieczni, widzicie? Nic nie mówię. Amestyt. Nie! Wypadł. Trzymajcie się ode mnie z daleka. Macie bombkę. Przez te swoje teorie zaraz zginę. 19 HP. Lol, latający amestyt. Ametyst. Nie. Wredna pułapka. Może to trzeba zrobić po prostu tak. Teraz się nic nie stanie. Tam jeszcze dalej. O! Haha. Już nie działasz, pułapko. I co, łyso ci? Nie! Wypadł, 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 giń. Przez ten lód się wszędzie ślizgam.
No. Jest pięknie. Więcej tungstena bym jeszcze potrzebował. Zrobię sobie budki, zrobię sobie czapkę. I spróbujemy rozwalić tego pierwszego bossa. Znaczy potrzebuję 35 golda na lepszą broń. I wtedy zacznie się jazda. Mianowicie na mini sharka. Kto grał, ten wie. A jak nie, muszę wam powiedzieć, że to jest taki minigun. Ej. Wait. Czy ja się dostałem tu? A, cwane, cwane. No to teraz... Dobrze, że kupiłem te granaty. Granaty. Idealnie. No to idziemy teraz... O, tu jest tungsten. Tu idziemy tu. Jeszcze później będzie droga do piekła. Jeżeli dożyję do tego momentu <laughs> i się nie załamię psychicznie, to zrobimy sobie później wycieczkę do piekła. Przed hard mode'em i po hard mode'zie. O! Nie to! Nie wypad! Czy warto żelazo jeszcze dać? No tak, no. Przy okazji. Jakby to go rozwalić, żeby on mnie nie rozwalił. Właśnie. Wiem, że gdzieś w jaskiniach, w kopalniach można spotkać takiego gremlina, czy co to tam jest, taki mały stworek, który nas lubi. To jest handlarz kolejny. Kurczę, a tak serio wszystko? Hop na dół. Hop do dziurki. Właśnie zdałem sobie sprawę, jak to mogło zabrzmieć. Czy ja to wykopię tym kilofem? Ja wykopię to.
Dobra. Platinum. Platinum jest w zasadzie chyba lepszy niż tungsten. Ale to będzie w niewielkim stopniu, tak? No, pewnie tak. Dobrze. Zatem dochodzimy tutaj do pewnego momentu. No i będziemy kończyć. Czemu to się świeci? A, bo meduza jest. Już myślałem, że znaleźliśmy granitowy biom. Tak, to tych biomów jest naprawdę od groma i jeszcze więcej. Więcej niż by się chciało. <laughs> Powiedzmy. Ojej. Zlagowana gra jedna. A to co to jest za blok? Flash. On był do czegoś... On mi się do czegoś przyda. Tak sądzę przynajmniej. Au. No to jest taki piasek. Dobra, <laughs> starczy może tego kopania, wykopię tylko. Mam mining potiona. I przyspieszamy tempo. I przyspieszamy tempo, zwiększamy tempo. Mogłem to na początku użyć, głupi jestem. No, to szybko, raz, dwa, wszystko znika. No kurczę, normalnie jestem jaskiniowcem. I z jaskinią nie wyjdę. <laughs> Co ja bredzę. Okej. Tu wyczyszczone, tam wyczyszczone. Schodzimy na dół.
Nie. O. No. To zatem pozwiedzaliśmy trochę. Bo łaziliśmy po jaskini. Ja się z wami na ten moment będę żegnać. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to zapraszam. Link będzie w opisie. O, już coraz lepiej. Jakie place? Nie. Wypad, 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 wypad. O. Znalazłem serce. Czy ono błyśnie? Nie. <laughs> Dobrze. Nieważne. Zdobyliśmy trochę życia. Ach. A ja tą jaskinię zwiedzę sobie sam do końca. Jak coś ciekawego będzie, to się zatrzymam i nagram to dla was. Widzowie, jesteście wszystkim. Pamiętajcie. Aha, i pamiętajcie standardowo o łapkach, komentarzach, opcjonalnie subach. Was to nic nie kosztuje. Mnie tym pocieszacie i nabijacie staty na filmach, ale to jest nieważne. Ciii, tego nie było. Żegnam tym jakże bombowym akcentem. Cześć.